To jest cytat z Polsat News. Chodzi o osoby, które nie noszą kagańców. Przepraszam, oczywiście maseczek. Kagańców.
Się miesiącami, a wpadli, bo nie mieli maseczki. W całej Polsce można mnożyć przypadki schwytania poszukiwanych przestępców, którzy zapomnieli o obowiązku zakrywania nosa i ust. To są najczęściej oszuści, złodzieje i alimenciarze.
Jeszcze raz, jeszcze raz przesłuchamy. Chodzi o przestępców, którzy nie, nie mają tych maseczek i, i jeszcze raz właśnie, no proszę.
W całej Polsce można mnożyć przypadki schwytania poszukiwanych przestępców, którzy zapomnieli o obowiązku zakrywania nosa i ust. To są najczęściej oszuści, złodzieje i alimenciarze. Agnieszka
No ta pani taka tutaj wyfiołkowana takie rzeczy mówi. To dotyczy niby przestępców, ale zobaczcie, jaki to jest wyrafinowany, a tak naprawdę też grubymi nićmi szyty przekaz manipulacyjny. Bo co taki przeciętny odbiorca usłyszy? Prosto myśląc. Osoba, która nie nosi maseczek, to jak to było jeszcze, przeczytamy, alimenciarz, oszust, złodziej, tak?
i alimenciarze. Agnieszka Monika.
Czekaj, czekajcie.
Nosa i ust to są najczęściej oszuści, złodzieje i alimenciarze.
Oszuści, złodzieje i alimenciarze. Spójrzcie Państwo, jak, jakie to są też wyrafinowane troszkę, no właśnie, wyrafinowane czy nie? No niby tak, niby nie, ale metody manipulacji w każdym, w każdym razie.